Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj pokazuję Wam, jak się mają moje rośliny na dworze. Monstera, Epipremnum, paprotka, Hoja, Alokazja, Tetrastigma. Tutaj macie paprotkę, która, jak może pamiętacie, wyschła mi w zimę. Proszę zobaczyć, jakie tutaj zaczyna liściochy puszczać. Coraz grubsze, będą pewno coraz dłuższe. Co najważniejsze, najważniejsza informacja dla Was, to jest to, że podlewam zwykłą kranówką i patrzcie, nic się tutaj w ogóle z nią nie dzieje. Tutaj mamy znowu drugą. Ta trochę słabiej, ale też sobie radzi. Wydaje mi się, że coraz lepiej zaczyna rosnąć. Tutaj z kolei Hoja Carnosa. Jak mówiłem Wam przy ostatnim odcinku, dałem ją na taką właśnie piramidę. I zobaczcie, że ona z każdego tutaj więzła przy liściu puszcza młode pędy. Dostała takiego nawozu długoterminowego w granulkach i normalnie szaleje. Słońce jej takie wieczorne służy. Patrzcie, jakie tutaj ona wypuszcza wszędzie długie pędy. Ale naprawdę przy każdym prawie liściu, przy każdym więźle są jakieś młode odnogi. O, zobaczcie, nawet z dołu zaczyna już wypuszczać w doniczce. Ona stoi w doniczce bez odpływu. Rzadko podlewam. Tutaj z kolei stoi opuncja i ona po tym długim czasie zaczyna wreszcie puszczać liście. To będzie miała dwa, a tutaj mamy raz, dwa, trzy. Z tej strony więcej nie ma. Tu też po południu sobie stoi. Słońce ją tutaj muska. No, tak to wygląda. A tu jest donica z tamtego roku, w której rosną dwie monstery. Epipremnum i juka, która zmarzła, no ale rośnie dalej. To są stare liście, to jest najnowszy liść monstery.
Wielki. I tu mamy jeszcze jednego, najnowszego. No, też tutaj jest rzucony, jest taki granulat długoterminowy. Co będzie, to będzie. One stały w zimę w takim chłodnym pomieszczeniu, gdzie tak było mniej więcej 15 stopni i rośnie wszystko. A tutaj gwiazda odcinka Alocasia Marochiza. Zobaczcie ten wielki liść. Szaleje. Te trzy ostatnie liście, ten, no ten to jest naprawdę już zajebisty. I ten urosły właśnie już na dworzu. Ona tutaj zaczyna wypuszczać z brzegu jakieś cuda. Dzieci na razie nie ma. Patrzcie, tu jest to jedno. A tutaj mamy drugie. A tutaj wychodzi dzieciątko, o. Tu wychodzi młode dzieciątko. Też dostała takiego nawozu długoterminowego do normalnych kwiatów balkonowych. Zobaczcie, służy jej, bo takie liściory, że normalnie szok. Tutaj mam tetrastigmę, która nie za bardzo, ale niech sobie stoi. Podlewam, jak podlewam kwiaty tutaj te w skrzynkach. Na razie nic nie puszcza. Jak chce, ma prawo, może wybrać. Tutaj mamy epipremnum, paprotka, którą trochę słońce za mocno przymuskało. I na koniec pokażę Wam najnowszy najnowszy liść Philodendrona Melanchoryzum. To jest, patrzcie, to jest ten, który wychodził już tak ma, nie wiem, z 60-70 cm. I najnowszy liść mojej królowej. Zobaczcie, babyk. Tutaj jeszcze Patrycja wypuszcza kolejny liść. Ten już też ma tak ze 30-40 cm. Tutaj następna Patrycja puszcza. Zamówiłem sobie jeszcze jedno Anthurium veranoquinum, bo mi się bardzo, bardzo podobają. Te drugie w foliaku, które traciło zawsze liście, znowu wypuszcza. Tu jest znowu nowy liść Monstery Thai Constellation. W poniedziałek byłem w ogrodniczym, to jest ogrodniczo-zoologiczny. Byłem po żarcie dla kocurów i wszystkie kaladia, które mieli przecenione, stoją na dworzu. Zobaczcie, z 22 euro na 11,99. Morze kaladii w pięknych kolorach. Ta ilość, która była ostatnio 2 czy 3 tygodnie temu, jak byłem tam dla dyskusów, lubi kupić też Pokarm, wszystko tak samo stoi, nie wiem, może kilka ubyło, ale tym razem one wszystkie zostały wystawione na dwór. Oglądałem, ale mówię, nie kupuję. Mam tutaj dwie donice z kaladiami. Jedno jest właśnie w tej leczuzie, drugie zaczyna już wychodzić, to będzie chyba całkowicie białe. No ale tutaj naprawdę morze, morze kaladii. Szkoda właśnie, że nikt tego nie kupuje, a ja nie mam miejsca. Patrzcie, jakie piękne. Normalnie szok. Wszystko o połowę ceny przecenione. Jakbym miał więcej miejsca, to bym brał. Tak myślałem też wziąć na dwór, ale ach, potem to wszystko podlewać. Trochę trzeba się uspokoić z tymi roślinami. Czekam na paczkę z Aquagenery. Mam nadzieję, że wszystko oni już tam, wiecie, pozbierali do kupy i że niedługo paczuszka dojdzie. No szkoda właśnie, że tyle tych roślin, tych kaladii w ogóle się nie sprzedało. No i postanowiłem jeszcze luknąć na Painted Lady, która mi się bardzo podoba. 169 euro. Patrzcie, jak cudownie rośnie. Nie mieli w sumie nic ciekawego. Przy okazji odkryłem półkę śmierci i tam zrobiło mi się bardzo smutno, bo jedne z moich ulubionych roślin stały w takim krytycznym stanie. Zobaczcie. Philodendron melancholizum. Ze 179 chyba na 50. Nie, ze 120 na 50 euro. Alokazja Frydek również przeceniona. Ona stała, stała i stała, nikt jej nie bierze. Tutaj mamy White Princess. Tu są syngonia jeszcze inne różne. Tu jest następny melancholizum. Szkoda właśnie, że nikt nie chce kupować. A tutaj w sklepie tylko wydaje mi się, że psują się. Tutaj mamy philodendrona, no właśnie, zapomniałem nazwy. Ale wy wiecie, bardzo szkoda. No i przy okazji zobaczyłem, że mają starca w takich właśnie wysokich doniczkach za 17,99. Ja swoje starce powyrzucałem, bo część kulek obschła, opadła, wyrzuciłem. Myślałem właśnie o krotonie, żeby jakiegoś wziąć i jeszcze raz spróbować przewsadzić go do innej doniczki, do większej, żeby tak szybko to nie wysychało.
No, ale nie zdecydowałem się. No i te, patrzcie, hoje belle, które nie zachwycają w ogóle swoją formą, niestety. Bardzo ładne rośliny, ale są raczej zaniedbane. Nic nie było ciekawego, nowego. Też nie kupowałem nic. Dbam tylko o to, co mam, a jak coś naprawdę będzie fajnego, to kupię. Tu jeszcze Ceropegia Woody. Bardzo, bardzo grube i bardzo długie pędy w zwieszających się doniczkach. Begonie. No, kochani, będę się z wami powoli żegnał. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Zostawcie łapkę w górę i napiszcie, co myślicie o mojej alokazji, tej, która właśnie na dworzu stoi. Jak się wam podoba. Napiszcie, ile dajecie jej punktów i poszukajcie może dla niej imienia. Pozdrawiam serdecznie, życzę wam wszystkiego dobrego. Widzimy się na kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa!